Dzień dobry, nazywam się Iwona Mendel-Pierzchała. Jestem przedstawicielką Thermomixów w firmie Vorwerk. Oglądasz teraz króciutką relację ze szkolenia zorganizowanego przez firmę Vorwerk. Przedstawiciele mogą się ciągle doszkalać, zarówno w obszarze gotowania i wykorzystywania potencjału Thermomixa, jak i w dobrych praktykach sprzedaży. Vorwerk posiada biura w całej Polsce. Można mieszkać w każdym zakątku i być przedstawicielem Thermomix.
Jest nasza tutaj prelegentka Beata Breyer, bardzo polecamy. Powiedzcie coś, dziewczyny, jak Wam się podoba na szkoleniu.
Dużo wiedzy, bardzo miła atmosfera. Wszystkich zachęcam.
Jesteśmy w różnym wieku, łączy nas wspólna pasja, która daje nam radość. Zadzwoń do mnie lub napisz, jeśli chcesz spróbować dołączyć do nas. Porozmawiamy. Najtrudniejszy pierwszy krok.